Cześć, witajcie wszyscy bardzo serdecznie. Dzisiaj przychodzę z takim dosyć fajnym tematem i dla mnie bardzo bliskim memu sercu tematem, więc witam Was w pozytywnym myśleniu. Nie no, dobra, żartuję. W każdym razie chciałabym Wam opowiedzieć szybko historię, która mi się przydarzyła w pracy, a później Wam opowiem coś, co jeszcze chcę Wam przekazać na dzisiejszy dzień. Po pierwsze, to jakiś czas temu u mnie był klient, który był bardzo fajny i tak sobie gadaliśmy, bo ja w ogóle, jeżeli chodzi o klientów, to bardzo lubię poznawać ludzi na poziomie serca i po prostu z nimi rozmawiać i poznawać nie tylko proszę, proszę, do widzenia, dzień dobry, do widzenia, proszę, proszę, to dla pana i cześć jak czapka. Nie, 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 ja lubię po prostu poznawać ludzi, ponieważ każdy człowiek coś fajnego wnosi w moje życie, niezależnie od tego, czy jest to jakaś tam historia negatywna, czy nie. Ja dziękuję za każdą historię, za każdą sytuację, ponieważ wiem, że to wnosi do mojego życia pewne rzeczy i pewnych błędów na przykład nie będę popełniać i wszystkim życzę wszystkiego dobrego, nawet tym, którzy kiedyś mi zrobili krzywdę. Nieważne, w każdym razie <clears throat> przyszedł do mnie pan i powiedział, że no tak sobie rozmawialiśmy, powiedział, że niestety no, ma nowotwór, a kiedyś mu się tak dobrze żyło, był marynarzem, jeździł, pływał po świecie i tak dalej. No ja powiedziałam, że kurczę, przytuliłam go, pamiętam wtedy, nawet nie wiedzieć czemu, ale tak czasami, ja powiem Wam szczerze, często przytulam swoich klientów, nie wiem dlaczego. Oczywiście nie każdego, nie każdy chce, tak, no nie na każdego się też rzucam i napadam, ale no przytuliłam go wtedy i powiedziałam, że będę się za niego modlić, później trochę płakałam. No i on poszedł, ale powiedział, że jeszcze kiedyś przyjdzie, no i przyszedł ostatnio, no i powiedział, że no, że dziękuję za modlitwę, ponieważ co? Pan powiedział doktor, że w styczniu może już pić szampana, ponieważ ostatnia chemia będzie w styczniu. Ja mówię, jest, jest, jest! Wycałowałam go, wyściskałam, on powiedział, że w takim razie przyniesie mi też szampana, żebym ja mogła się również napić za jego, <laughs> napić za jego zdrowie. Ja mówię, Boże, jak cudownie, jak fajnie, jak wspaniale. Jak bardzo się cieszę, że takich ludzi na swojej drodze spotykam, ponieważ to było bardzo niesamowite, bardzo magiczne i ten, kto wierzy tam w magię i te inne czarno, to oczywiście tak jak ja zapraszam. <laughs> Ten, kto nie, to nie. W każdym razie to było bardzo fajne uczucie i bardzo było mi miło na sercu i tak ciepło i dobrze, więc naprawdę to było miło, bardzo to wspominam. I do czego dzisiaj zmierzam w dzisiejszym w ogóle filmiku, to chciałam Wam powiedzieć, że nie wiem, czy Wy w to wierzycie, czy nie. W każdym razie, jeżeli chodzi o pozytywne myślenie, przyciąganie ludzi i tak dalej, to ja wierzę rzeczywiście, że my wskakujemy na daną wibrację i jeżeli na przykład ja jestem szczęśliwa, jestem radosna, to wskakuję na wibrację ludzi szczęśliwych, radosnych i takowych też do siebie przyciągam. Czasami moje koleżanki czy koledzy z pracy jednej, drugiej, trzeciej mówią, a nienawidzę ludzi, czy oczywiście z jednej nie, <laughs> ale niektórzy mówią, nienawidzę ludzi, wkurwiają mnie klienci, bla, bla, bla. A ja mówię, kurczę, jeżeli będziesz sobie tak wmawiał, no to oczywiście cały wieczór będą tacy klienci do Ciebie przychodzić. Ja na przykład trafiam naprawdę na cudownych ludzi. Oczywiście nie zawsze, czasem mam handrę, czasem jestem niemiła. <clears throat> I wtedy może rzeczywiście tak nie jest, ale na ogół jestem wesoła, na ogół jestem radosna. Właśnie ja jestem niemiła wtedy, kiedy jestem zmęczona. Ostatnimi czasy dużo bardzo pracuję, bo mój synek pojechał z tatą do Opola, <clears throat> więc też sobie wzięłam więcej pracy. No a coś się z tym wiąże, po prostu jestem trochę zmęczona i tak z jednej pracy do drugiej. Ale później będzie już lepiej, później będę tylko zbierała tego owoce i plony.
Co chcę jeszcze Wam powiedzieć? No to właśnie, wskakuję na tą wibrację i wyobraźcie sobie, że ja naprawdę przyciągam do siebie ludzi tak bardzo podobnych do siebie. Oczywiście tutaj nie mówię o wieku, ponieważ wiek jest całkowicie różny i naprawdę możemy coś wziąć, pożyczyć, zaczerpnąć od kogoś, kto ma na przykład 3 lata, 4 jak mój syn i ja naprawdę uczę się od niego wielu bardzo cudownych rzeczy. Jak być sobą, jak kochać siebie, jak całować się po kolanku i mówić, ale mam ładną skórę, po prostu. Jak się radować, jak mówić, jak słyszę, jak mój syn mówi, mamo, popatrz, jakie piękne gwiazdy, mówię, kurczę, Kubuś, rzeczywiście, jakie cudowne gwiazdy. Czasami na przykład idziemy wieczorem, w ogóle na to nie zwracam uwagi, palim papierosa, czy rozmawiam przez telefon, nie widzimy pewnych rzeczy. A kurczę, świat jest super, świat jest piękny, więc naprawdę warto to doceniać i właśnie chyba dzięki mojemu synkowi to doceniam i doceniam coraz bardziej. A z kolei starsi mężczyźni, kobiety nie wstydzą się powiedzieć, ale pani jest piękna, nawet kobiety to mówią i po prostu rozmawiają. My często się mijamy, my ludzie młodzi często się mijamy, nie wstydzimy się zaczepić, wstydzimy się porozmawiać. Ostatnio zaczęłam mówić komplementy klientkom swoim, ponieważ myślę sobie, kurczę, wygląda kobieta pięknie, to dlaczego nie? Niezależnie od tego, czy ma 25 lat, czy 45, czy 85. Jeżeli kobieta wygląda pięknie, to dlaczego ma tego nie usłyszeć? No i co? Wczoraj spotkałam cudowną kobietę, <laughs> oczywiście. Wyobraźcie sobie, też grywa w serialach i no i co? Dała mi swoją wizytówkę. Prawdopodobnie się spotkamy w przyszłym roku. Pani Ewo, pozdrawiam Panią bardzo, bardzo serdecznie i ciepło, wysyłam moc buziaków. No i poleciła mi książkę Sztuka pozytywnego myślenia. Dajcie koniecznie znać pod filmikiem, czy ją czytałyście. Czytaliście, przepraszam, bo wiem, że chłopcy też czasami oglądają. Ponieważ jestem ciekawa waszej opinii, mogę jej nigdzie dostać, ale mam nadzieję, że jeszcze ją upoluję jakoś tam gdzieś na Allegro. No i właśnie, tak jak mówiłam wcześniej o tych wibracjach, to jeszcze tylko skończę. Chcę Wam powiedzieć, że tak, jeżeli jesteśmy zadowoleni, radośni, wskakujemy na te wibracje, ja sobie to wyobrażam, że są okręgi, no każdy sobie musi to sobie wyobrazić tak, jak chce. Poza tym większość z nas wierzy w Boga, też go nigdy nie widziało, więc każdy sobie może to wyobrazić tak, jak chce, tak, żeby było po prostu nam łatwiej. I ja sobie to wyobrażam, że po prostu są takie okręgi, jeżeli myślisz sobie seks, imprezy, zabawa, dragi i tak dalej, przyciągasz do tego takowych ludzi, tak? Jeżeli interesujesz się sztuką jakąś tam, czy czymś w tym stylu, takich przyciągasz też ludzi. Jeżeli zaczynasz na przykład się, no właśnie, jeżeli masz jakieś hobby, zainteresowanie, takich czy pasję, nagle ludzie, których spotykasz na ulicy, okazuje się, że interesują, że działają w tej samej branży bardzo często. Jeżeli myślisz pozytywnie, to przyciągasz ludzi pozytywnych. Jeżeli myślisz o miłości, mówisz, ja pragnę miłości, ja nie pragnę zabaw, ja pragnę miłości, radości, normalnego domu, spokoju, życzliwości, grania do jednej bramki w jednej drużynie, takowych ludzi zaczynasz do siebie przyciągać. Ja nie mówię, że od razu to musi być miłość, ale mogą być to naprawdę cudowni przyjaciele, cudowni ludzie, którzy mogą zostać z Wami czasami na chwilę, czasami na całe życie, także warto się poznawać. No i co? Tym optymistycznym akcentem chcę zakończyć tą wypowiedź. Dajcie znać, jakie książki polecacie a propos pozytywnego myślenia, a być może jakieś filmy polecacie, które sobie z chęcią wieczorem oglądnę. Ja Was pozdrawiam serdecznie i życzę Wam cudownej, pięknej soboty. Trzymajcie się cieplutko, pa!